Ja jestem Fagata, zakonnica spod Konina. Wiara taka duża, że aż żal jej nie rozwijać. Jeśli nie masz bierzmowania, nawet nie podbijaj. Dziś lot do Watykanu, kiedyś luksus to był finał. Hej, dziś rekolekcje w Rzymie, kiedyś tylko marzenie. Gdzie się nie pojawię, zostawiam dobre wrażenie. Różaniec w ręku, tak zaczęła się kariera. Czasem bolą plecy, bo ciężki krzyż ubieram. Mój ex pokuszenie, zostawiłam go w konfesjonale. Mógł pić wodę święconą, a wybrał wodę w kranie. Nie wrócę już do grzechu, niech się inni tym zajmują. Nawet jego sumienie gdzieś daleko się zgubiło. Ja jestem Fagata, zakonnica spod Konina. Wiara taka duża, że aż żal jej nie rozwijać. Jeśli nie masz bierzmowania, nawet nie podbijaj. Dziś lot do Watykanu, kiedyś luksus to był finał. Tak jak święta Rita, moja wiara kolorowa, słodka jak psalm Dawida, nie jak zupa grzybowa. Twoje akcje krzywe, jak droga bez kapliczki. Mówisz, że królujesz, ale król jest tylko jeden. Opowiadasz kolegom, że niby mnie spotkałeś, a nawet nie przyklęknąłeś. I tak to się skończyło. Na samą myśl o mnie zgubiłeś różaniec, lepiej już się uśmiechnij i klęknij w rytm pacierza.